W pierścieniu wielomianów zmiennej x o współczynnikach z pierścienia Z5 znajdź wartość parametrów a duże i b duże, dla których wielomian v od x w postaci a razy x do 300 dodać 5 razy x do 14 plus 2 jest podzielny przez wielomian w od x w postaci x kwadrat plus 2x plus 2. Cześć, witaj, z tej strony Mateusz i w tym zadaniu mamy znaleźć wartości parametrów a i b, tak aby te dwa wielomiany się podzieliły. No, gdyby to były wielomiany o współczynnikach ze zbioru liczb rzeczywistych, to wtedy rozłożylibyśmy ten wielomian w od x na dwa pierwiastki, znaleźli te dwa pierwiastki, podstawili i moglibyśmy coś dalej z tym zrobić. Natomiast zauważmy, że x kwadrat plus 2x plus 2 ma deltę ujemną. Ma deltę ujemną 4 minus 8, a zatem jest nierozkładalny w zbiorze liczb rzeczywistych. Jest wprawdzie rozkładalny w zbiorze liczb zespolonych i wtedy moglibyśmy rozłożyć go i podstawiać te zespolone rozwiązania, ale to też byłoby bardzo, bardzo niewygodne. Natomiast zauważmy, że tak w istocie rzeczy my mamy tutaj ciało Z5. No i pojawia się pytanie, czy ten wielomian x kwadrat plus 2x plus 2 w ciele Z5 jest rozkładalny, czy nie. Oczywiście mówię ciele, choć tu była mowa o pierścieniu, ponieważ Z5, gdy 5 jest liczbą pierwszą, więc jest to ciało. Oczywiście samych wielomianów już jest to pierścień, ale sam ten zbiór Z5, pierścień Z5 jest ciałem. No dobrze, no to jak moglibyśmy rozłożyć ten wielomian w od x? Wykorzystać twierdzenie Bezout. Mianowicie policzyć, zobaczyć, ile jest w od zera. W od zera to jest 0 do kwadratu, czyli 0, 2 razy 0 to 0, plus 2, czyli wynik 2. No 2 jest różne od 0, nic nam to nie dało. Zobaczmy, ile byłoby w od 1. Czyli 1 do kwadratu to 1, 2 razy 1 to 2, dodać 2, to razem 5, jesteśmy w tym ciele Z5, więc wynik 0. I bingo, mamy jeden pierwiastek. Popatrzmy na drugi. W od 2 to będzie co? 2 do kwadratu to 4, 2 razy 2 to 4 plus 2, czyli mamy razem 10. W pierścieniu Z5, czy w ciele Z5 to jest 0, czyli mamy też i drugi pierwiastek. Czyli w tym momencie moglibyśmy zakończyć, ale może dla zabawy policzmy sobie też wartość tych wielomianów dla pozostałych dwóch jeszcze argumentów. Dla trójki 3 do kwadratu to 9, 9 w pierścieniu Z5 to jest 4, 2 razy 3 to 6, czyli 1 plus 2, a zatem wychodzi 2.
W od 4 natomiast to będzie 4 do kwadratu to jest 16, czyli 1, dodać 8, czyli 3, dodać 2, czyli wychodzi nam tutaj, krótko mówiąc, 1. No i tutaj mamy te dwa nasze pierwiastki. A zatem okazało się, że wielomian w od x możemy napisać, czyli x kwadrat plus 2x plus 2, możemy napisać, że jest to x minus 1 razy x minus 2. Wszystko jest ok, bo ten minus oznacza tutaj odejmowanie, ale możemy to też zamienić na dodawanie, bo powiedzieć, że to jest dodać minus 1 i wtedy to minus 1 w pierścieniu Z5 to jest 4, czyli byłoby x plus 4, to jest to samo co x minus 1 w pierścieniu Z5. I tutaj by było co? No x minus 2 to jest 3, czyli plus 3. Przekonajmy się, że to jest prawda. X plus 4, x plus 3. Mnożymy. X razy x to x kwadrat. X razy 3 to 3x. 3x. 4 razy x to 4x. 3 razy 4 to 12, w pierścieniu Z5 to 2. 3 plus 4 to 7, w pierścieniu Z5 to jest 2. Czyli wyszłoby x kwadrat plus 2x plus 2. Zgadza się? Zgadza się. A zatem rozłożyliśmy. Co zatem możemy powiedzieć? No, jako że chcemy, żeby te wielomiany się podzieliły, no to oznacza, że w od x jest równe v, znaczy v od x to jest równe w od x, no razy jakiś wielomian q od x. Nie ma reszty, no bo chcemy, żeby się podzieliło. A zatem q od x jest jakimś wielomianem. Skoro w od jedynki jest równe 0, no to jak wstawimy do tego równania za x1, to w od x od jedynki jest 0. 0 razy dowolny wielomian to dalej jest 0, czyli v od jedynki też jest 0. Czyli wniosek, że v od jedynki także jest 0. Podobnie, jeżeli v od 2 jest 0, to również v od 2 jest 0. A zatem to nas prowadzi do tego, że mamy dwa równania. Wstawiamy do v za x1, czyli mamy a razy 1 do potęgi 300, dodać b razy 1 do potęgi, razy miało być, razy 1 do potęgi 14. No i dodać 2.
To się równa 0. To jest to. Teraz to v od 2, czyli wstawiamy za x 2. A zatem a razy 2 do 300 dodać b razy 2 do 14 dodać 2 równa się 0. A zatem jedyne, co my teraz musimy zrobić, to rozwiązać taki oto układ równań, liniowy zresztą, liniowy układ równań. Szukamy a i b. Oczywiście 1 do potęgi 300 to na pewno jest 1. Czyli stąd wynika, że tu mamy a plus 1 do 14 to również, czyli b plus 2 równa się 0. Stąd natomiast wynika, no właśnie, i tutaj mamy pewien problem, bo jest 2 do potęgi 300. Musimy się zatem zastanowić, ile jest 2 do potęgi 300 w pierścieniu Z5. Otóż tutaj wykorzystamy kongruencję, czyli właśnie to wykonywanie dodawania i mnożenia w pierścieniu Z5. Czyli tak, 2 do potęgi 300 przystaje do 2 do potęgi 256 plus 44. No w tym akurat przypadku to nawet się równa, nie tylko przystaje, ale nawet się równa. No ale może być. Co dalej? No to przystaje do tego, że mamy tak, 2 do drugiej i jeszcze do potęgi 128. No bo wykładniki się mnożą, 256, zgadza się. Co dalej? Razy 2 do potęgi 44. Czyli znowu 2 do drugiej i do potęgi jeszcze 22. To przystaje. 2 do kwadratu to jest 4, czyli mamy 4 do potęgi 128 razy 4 do potęgi 22. Idziemy dalej. To przystaje. Co dalej? No znowu 4 do kwadratu i do potęgi później 64. 4 do kwadratu, może napiszę 4 do kwadratu i jeszcze do potęgi 64 razy 4 do kwadratu i jeszcze do potęgi 11. Co dalej? 4 do kwadratu to jest 16, ale w pierścieniu Z5 to będzie 1. A zatem mamy 1 do potęgi 64 razy. 4 do kwadratu to również jest 1. 16, czyli 1 w pierścieniu Z5. Czyli mamy 1 do potęgi 11. 1 do potęgi jakiejkolwiek jest 1. Tu to samo, a zatem wynik to jest 1 razy 1, a to przystaje do jedynki. Oczywiście modulo 5. Dobrze, pochylmy się teraz nad 2 do potęgi 14. 2 do 14 to jest 2 do kwadratu i do siódmej jeszcze, czyli mamy 4 do siódmej. Co dalej? No, mamy tutaj 4 razy 4 do szóstej.
Co dalej? No 4 zostaje. I tutaj będziemy mieć 4 do kwadratu i jeszcze do trzeciej, czyli 16 do kwadratu. Modulo 5 to jest 1 i jeszcze do potęgi trzeciej. 1 do trzeciej to jest 1, 1 razy 4 to 4. A zatem 2 do 14 przystaje do 4 modulo 5. A zatem mamy następujący układ. A plus b plus 2 równa się 0 oraz 2 do 300 to inaczej 1, czyli a. 2 do 14 to inaczej 4, czyli dodać 4b i dodać 2. No to popatrzmy, tu mamy a i tu mamy a, odejmijmy stronami. A się wybije, b minus 4b to jest minus 3b, czyli de facto 2b, bo jesteśmy w pierścieniu Z5. No i dwójki się wybiją, zostaje nam tutaj 0. Dobrze, a zatem 2b jest równe 0. 2b jest równe 0. Teraz ostrożnie. Aha, Z5 jest ciałem, więc tam nie ma dzielników zera, więc mogę śmiało napisać, że b to jest 0. Bo gdyby był to ogólnie pierścień, niekoniecznie ciało, to należałoby uważać, bo mogłyby istnieć dzielniki zera. Typu na przykład, że w pierścieniu Z4 2 do kwadratu to jest 4, to jest 0. A zatem 2 razy 2 daje 0. A zatem istnieją, mogło być wtedy na przykład, jeżeli by było równanie 2b równa się 0, to by mogło być, że b nie jest zerem, tylko 2. Ale my na szczęście jesteśmy w ciele i tam takich sytuacji nie ma. Więc śmiało mogę napisać, że b jest równe 0. Co wówczas? No jeżeli b jest 0, to mamy tak, a plus 2 równa się 0. A plus 2 równa się 0. Czyli stąd wynika, że a to się równa minus 2. Minus 2. A minus 2 to jest 3. I w ten oto sposób znaleźliśmy rozwiązanie. A musi się równać 3, a b się równa 0. I wtedy wielomian v od x jest podzielny przez wielomian w od x.